Dzień dobry. Dzień dobry. Słuchamy.
My byśmy chciały wycieczkę na ciepłe wyspy w przystępnej cenie.
Aha, no właśnie, ja tutaj czytałam ofertę, którą mi przyniósł sekretarz z głównego archiwum. Zapraszamy na wyspę Robinsona Cruzoe. Mogę pani przeczytać ofertę komisji.
Dobrze.
Biuro Podróży Spełnienie Dziecięcych Marzeń organizuje dwutygodniowy obóz na letniej wyspie Robinsona Cruzoe dla dzieci i młodzieży i dorosłych. Wyprawa rozpoczyna się przelotem po Chile, skąd statkiem dolatujemy się do wyspy Robinsona Cruzoe. Obóz obejmuje wyprawę w głąb wyspy, sztukę przetrwania w lesie, na tobie nauka rozpoznawania śladów zwierząt, pokaz filmu Czas the Way poza światem z Tomkiem Hansem w roli głównej, turniej łuczniczy, jak się nie zgubić, węzły i liny, budowa tratwy, morska wyprawa.
Aha, a gdzie będziemy spać?
To znaczy, to jest taka ogólna wycieczka, to w hotelu trzygwiazdkowym.
Aha, a jakie jest położenie wyspy?
Leży na 80 długości geograficznej zachodniej i 14 stopni szerokości geograficznej południowej na Morzu Karaibskim.
Aha, a jakie jest wyżywienie?
Wyżywienie to tam owoce wyspy, melony, banany, opuncje, bambusy, kukurydza i różne zaoferowane przez hotel.
Aha. Aha, dobrze. To poprosiłybyśmy tą wycieczkę.
Zaraz panią dam. Tutaj proszę podpisać. Proszę. Na biletach też poproszę. Dziękuję bardzo. Wylot jest za tydzień o godzinie 19 na lotnisku w Katowicach.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.